Jest coś, czego diabeł boi się bardziej niż jakiegokolwiek ludzkiego talentu, bardziej niż jakiegokolwiek dyplomu, bardziej niż jakiejkolwiek siły fizycznej. Boi się tego, co wychodzi z twoich ust, kiedy wychodzi z wiarą. Jest takie zdanie. Zestaw świętych słów, które wypowiedziane z przekonaniem stają się jak grzmoty w świecie duchowym. Słowa, które łamią łańcuchy, otwierają drzwi i uciszają piekło od pokoleń. Nie mówimy tu o magicznych formułach ani zaklęciach. Mówimy o czymś znacznie potężniejszym, o wyznaniach wiary zgodnych ze Słowem Bożym. I tu wielu się myli. Myślą, że to talent przenosi góry. Myślą, że to pozycja społeczna lub ludzki wysiłek. Ale nie. Niebo nie odpowiada na wysiłek. Niebo odpowiada na wypowiedzianą wiarę. Ojciec Pio, znany ze swoich duchowych zmagań, rozumiał to. Mówił, że prawdziwa wiara jest płomieniem, który wyrażony słowami rozpala serce Boga i głęboko niepokoi wroga. Dlatego diabeł jest zainteresowany tym, aby twoje usta były zamknięte, twoje serce stłumione, a twoja nadzieja uciszona. Ale dzisiaj, w tym filmie, odkryjesz słowa, których on się boi. Słowa, które nie tylko odstraszają zło, ale niszczą więzienie niedostatku. Ponieważ tak, istnieje ukryta prawda. Wielu jest duchowo skuwanych nie z powodu widocznych grzechów, ale z powodu uciszania tego, co powinno być wyznawane z wiarą. Możesz wyobrażać sobie diabła jako istotę, która atakuje koszmarami lub strachem. Ale prawda jest znacznie bardziej niebezpieczna. Jedną z metod, których używa, aby uwięzić duszę, jest ubóstwo. I nie mówimy tu o ubóstwie, które uczy pokory, oczyszcza serce i zbliża nas do Boga. Mówimy o ubóstwie, które dusi duszę, paraliżuje marzenia i zniekształca wizję boskiej opatrzności. To jedno z najbardziej wyrafinowanych kłamstw piekła. Sprawić, byś uwierzył, że urodziłeś się tylko po to, by przetrwać. W chwilach słabości szepcze ci do ucha: Bóg pomaga innym, nie tobie. Nie marz o wielkich rzeczach. Pogódź się z niedostatkiem jako swoją rzeczywistością. I tak, dzień po dniu krępuje nie tylko twoje finanse, ale także twoją wiarę, kreatywność i śmiałość. Ale dlaczego diabeł tak bardzo przejmuje się twoją sytuacją? Ponieważ wie coś, czego wielu nie wie. Długotrwały niedostatek rodzi niewiarę. A niewiara jest podatnym gruntem dla zniechęcenia, strachu i wątpliwości co do charakteru Boga.
Zobacz, kiedy twoje konto jest na minusie, kiedy nie wiesz, jak opłacić rachunki w danym miesiącu, kiedy twoje dzieci proszą cię o coś, a ty nie możesz im tego dać. On się pojawia. Nie w widocznej formie, ale jako przytłaczające uczucie bezsilności. Chcę, żebyś spojrzał w niebo i powiedział: Bóg o mnie zapomniał. Ale to kłamstwo. Więzienie zbudowane ze zniekształconych słów. A teraz, kiedy dostrzegasz tę ukrytą strategię, jesteś gotowy, aby usłyszeć prawdę, która wyzwala. W środku ucisku istnieje stwierdzenie, które rozjaśnia ciemność. Krótkie zdanie, ale pełne wiecznej mocy. I nie zostało wymyślone przez ludzi. Wyszło z ust psalmisty Dawida, natchnionego Duchem Bożym i rozbrzmiewa przez wieki z tą samą mocą. Pan jest moim pasterzem, nic mi nie braknie. 11 słów, 11 strzał przeciwko piekłu. Bo kiedy mówisz to z wiarą, z duszą, z całkowitym oddaniem, robisz coś więcej niż tylko powtarzasz piękny werset. Głosisz swoje przynależność, deklarujesz, że twoim źródłem nie jest system, nie jest rząd, nie jest praca, twoim źródłem jest wieczny pasterz. Co więcej, odrzucasz z duchową władzą ducha niedostatku. Odrzucam każdego ducha niedostatku w imię Jezusa Chrystusa. Powiedz to z przekonaniem, ze zrozumieniem, z odwagą, ponieważ jest to język, który rozpoznają niebiosa i którego nienawidzą demony. Brak nie jest twoim udziałem. Stały niedostatek nie jest Bożym planem dla ciebie. On jest Ojcem, a kochający Ojciec nie chce, aby jego dzieci żyły z duchowych lub emocjonalnych okruchów. Kiedy wypowiadasz tę prawdę, nie tylko prosisz o pomoc, zajmujesz stanowisko. A świat duchowy odpowiada na to stanowisko. To jest klucz. Niebo odpowiada na wypowiedzianą wiarę, a nie na cichą rozpacz. Powiedzenie: Pan jest moim pasterzem, nic mi nie braknie, nie jest tylko aktem wiary, jest aktem wojny. Ponieważ kiedy wypowiadasz to z przekonaniem, używasz władzy, która została ci już dana. Tak jest. Masz już władzę nad wrogiem. Nie trzeba jej zdobywać. Jest już w twoich rękach. Jezus wyraził to jasno w Łukasza 10:19. Oto dałem wam władzę deptania po wężach i skorpionach i nad całą mocą nieprzyjaciela, nic wam nie zaszkodzi. Oznacza to, że demony nie mogą blokować twojej pracy. Nie mogą kraść twoich pomysłów. Nie mogą wkraczać do twojego domu bez pozwolenia. Atakują tylko wtedy, gdy zapominasz, kim jesteś, lub co gorsza, gdy nie przemawiasz z autorytetem, który już posiadasz. Wielu chrześcijan żyje jak ofiary duchowe, czekając na wyzwolenie, podczas gdy w rzeczywistości są już uzbrojeni, aby zwyciężyć.
Jedyne, czego brakuje, to otworzyć usta i z wiarą ogłosić to, co niebo już postanowiło. Wróg boi się twojego głosu, gdy jest on zgodny ze słowem, ponieważ ten głos staje się trąbą w świecie duchowym. Ojciec Pio rozumiał to. Mówił, że modlitwa pełna prawdziwej wiary ma większą moc niż 1000 kazań, ponieważ modlitwa z wiarą jest bronią. A kiedy ta modlitwa zamienia się w deklarację, coś się dzieje. Przestajesz być tylko wierzącym i stajesz się rzecznikiem boskiej władzy. Twój dom nie jest tylko fizyczną przestrzenią ze ścianami, meblami i dachem. Twój dom jest terytorium duchowym. I jak każde terytorium potrzebuje właściciela, albo zostanie zajęty przez kogokolwiek. Kiedy to zrozumiesz, coś się zmieni. Twój dom przestanie być schronieniem, a stanie się ołtarzem. A każdy ołtarz jest miejscem wojny i uwielbienia. Najbardziej decydująca bitwa duchowa nie toczy się w świątyniach, ani na odległych górach. Toczy się między salonem a sypialnią, między stołem a stosem rachunków. To na tej ziemi musisz umocnić swoją władzę. Nie czekaj na niedzielne nabożeństwo. Zacznij tam, gdzie mieszkasz każdego dnia. Powiedz przed snem: Pan jest moim pasterzem, nic mi nie braknie. Powiedz to, gdy strach zapuka do drzwi. Powiedz to, gdy nadejdą rachunki. Powiedz to, gdy poczujesz się samotny. Powiedz to, gdy twoje dzieci będą smutne lub gdy będziesz zbyt zmęczony, aby się modlić. Te słowa uświęcają otoczenie, wzywają niebiosa i wypędzają piekło. Mówią, tutaj mieszka ktoś, kto wie, kim jest w Bogu. Apostoł Paweł przypomina nam, że jesteśmy świątyniami Ducha Świętego. A jeśli świątynia jest w tobie, dom, w którym mieszkasz, również powinien to odzwierciedlać. Więc zamień swój pokój w pole bitwy. Nie krzykami ani rytuałami, ale wiarą, deklaracjami, niezachwianą przekonaniem. Bo gdzie jest wiara, tam jest ogień. Gdzie są święte słowa, tam jest obecność. Gdzie jest autorytet, nie ma miejsca dla demonów. W wojnie nikt nie wygrywa z pustymi rękami, a w królestwie duchowym naszą bronią nie jest żelazo. Są to żywe słowa, wieczne obietnice Boga. Wypowiedziane z wiarą obietnice te stają się ostrymi mieczami przeciwko ciemnościom. Słowo Boże nie zostało stworzone po to, aby pozostawać tylko na półce lub w pamięci. Zostało stworzone, aby być głoszone głośno, z autorytetem i pewnością. Kiedy oświadczasz na Pan jest moim pasterzem, nic mi nie zabraknie, cytujesz niebiański dekret. Jak napisano w księdze Izajasza 55:11, Tak będzie ze słowem, które wychodzi z moich ust. Nie powróci do mnie bezowocne, ale wykona to, co mi się podoba i osiągnie cel, do którego je posłałem. Oznacza to, że każda obietnica wypowiedziana z wiarą spełnia boski cel. Nie potrzebujesz złota, wpływów ani kontaktów, aby pokonać demony. Potrzebujesz słowa, a co więcej, musisz je stosować. Weź Pismo Święte i zamień je w codzienne deklaracje. Powiedz: mój Bóg zgodnie ze swoim bogactwem w chwale zaspokoi wszystkie moje potrzeby. Powiedz: większy jest ten, który jest we mnie, niż ten, który jest na świecie. Powiedz: żadna broń wykuta przeciwko mnie nie będzie skuteczna. Każde z tych zdań jest jak duchowa rakieta. Nie są one tylko pocieszeniem, są bronią do ataku. Bronią, która dezorientuje wroga, wzmacnia aniołów i porusza niebiosa na twoją korzyść. A jeśli nadal wątpisz, posłuchaj świadectw. Ile razy życie zostało przemienione przez werset wypowiedziany z wiarą? Ile łańcuchów upadło przed prostym zdaniem pełnym wiary? Niebo odpowiada na wypowiedzianą wiarę. Nie na szeptane wątpliwości, ani na automatyczną religijność. To, co porusza nadprzyrodzone, to przekonanie, które wychodzi z ust i rodzi się z ducha. Demony nie boją się twojej siły fizycznej, nie drżą przed twoją inteligencją, ale cofają się, gdy słyszą słowa napełnione obecnością Boga. Ponieważ słowa te są napełnione wieczną prawdą, a prawda, jak powiedział Jezus, wyzwala. Dlatego piekło tak bardzo walczy, aby cię uciszyć, abyś modlił się ze strachem, śpiewał z wątpliwościami, żył w duchowej ciszy. Ale dzisiaj wiesz, nie musisz krzyczeć ani powtarzać aż do wyczerpania. Musisz wierzyć i deklarować. Powiedz to raz, z duszą, z oddaniem, ze zrozumieniem i obserwuj, jak poruszają się niebiosa, jak zaczynają się otwierać drzwi, jak ciemne myśli tracą siłę, jak niedostatek zaczyna się ulatniać, ponieważ wypowiedziana wiara jest dekretem zwycięstwa. A kiedy staje się ona częścią ciebie, wszystko wokół zaczyna reagować. Nawet to, co wydawało się niemożliwe. Kiedy z wiarą oświadczasz: Pan jest moim pasterzem, nic mi nie brakuje. Odrzucam wszelkie poczucie braku w imię Jezusa Chrystusa, coś niewidzialnego pęka. Stara, cicha więź, która krępowała twój umysł, emocje, zasoby. Ta więź, którą wróg wykorzystywał, aby cię ograniczać, pęka. W tym momencie nie jesteś już tylko kimś, kto walczy o zaopatrzenie. Stajesz się kimś, kto wierzy w wieczne zaopatrzenie z nieba. Ta wiara, ta żywa wiara, jest kluczem, który otwiera drzwi, które były zamknięte od lat. Nie jesteś już sam.
Ponieważ kiedy mówisz z wiarą, aniołowie słuchają. Niebo się porusza, świat duchowy reorganizuje się, a piekło otrzymuje wiadomość. Ten tutaj wie, kim jest, ten tutaj ogłosił prawdę. Łukasz 10:9 nadal rozbrzmiewa. Dałem ci władzę nad całą mocą wroga. Użyj tej władzy, żyj z nią, módl się z nią, głoś ją. Przekształć swój dom, swój pokój, swój umysł, swoje serce w terytorium obecności Boga. A kiedy nadejdzie strach, wątpliwości lub atak, pamiętaj, nie potrzebujesz złota, aby zwyciężyć. Potrzebujesz tylko właściwej obietnicy, wypowiedzianej z właściwą wiarą.